Dziś mamy wyjątkowego gościa. Witam serdecznie Annę. Dzień dobry, Aniu.
Dzień dobry, Izo, bardzo mi miło.
Dzień dobry. Ania jest coachem, a właściwie coachi, coachini, coachinią, nie wiem, czy, czy można tak powiedzieć, dwujęzycznego i dwukulturowego wychowania i pracuje z rodzicami, którzy mają trudności z przekazywaniem dzieciom języków mniejszościowych. Jak wy wybieracie książki dla dzieci i jakie jest wasze doświadczenie w tym temacie?
Czyli może zacznijmy od tego, które książki są dla mnie ważne i dlaczego chcę, żeby syn się z nimi zapoznał. Są książki z mojego dzieciństwa, które na mnie wpłynęły, które w jakiś sposób mnie ukształtowały, czy ukształtowały moją, moją wrażliwość, czy mój, moje spojrzenie na świat, moją tożsamość kulturową. I po prostu mam ochotę podzielić się z synem tymi wzruszeniami czy przygodami, pewną estetyką z tamtych lat, atmosferą mojego dzieciństwa też. I dzięki temu mam nadzieję, że on mnie lepiej pozna i zrozumie i będziemy mieli wspólne punkty odniesienia w dziedzinie kultury. Podobnie jest zresztą z filmami. Więc to jest, to są książki Adama Bahdaja. To akurat są Wakacje z duchami, ale ja uwielbiam wszystkie książki tego autora, mój syn zresztą też. W tym, no to już możecie zobaczyć, że to jest taka książka, która jest w kilku, w kilku częściach i nie sposób jej skleić, ale bardzo na nią uważamy. Nie wiem, czy to jeszcze nie była książka mojej mamy zresztą. I to są przygody chłopców, którzy próbują rozwiązać detektywistyczną zagadkę, pojawiania się duchów w zamku i innych podejrzanych wydarzeń. To jest niezwykle, niezwykle wciągające. Czytaliśmy to z synem, teraz on słucha tego regularnie na audiobooku, bo, bo uwielbia. Obejrzeliśmy też film. Dzieci mogą się identyfikować z tymi, z tymi bohaterami, mimo że, mimo że ich przygody dzieją się w latach sześćdziesiątych czy siedemdziesiątych, już nie pamiętam. Natomiast to, o czym rozmawialiśmy ostatnio, że może jeżeli porównamy książki z tamtej epoki czy z, i dzisiejsze, to jest jednak różnica. I myślę, że to w jakiś sposób kształtuje wrażliwość naszych dzieci, bo w tych książkach, jeżeli patrzy się na, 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 na to, w jaki sposób zostały napisane, to jest dość dużo opisów. Jest oczywiście akcja, są dialogi, ale są opisy, które pozwalają nam naprawdę wyobrazić sobie, jak to wszystko, jak to wszystko się wtedy, wtedy działo w, w książkach. I kiedy porównamy do książek pisanych współcześnie, mam wrażenie, że jest dużo więcej akcji i, i to dużo mniej wpływa na, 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 na nasze zmysły. To znaczy dzieci potrzebują akcji, dlatego że są przyzwyczajone do filmów z akcją, do gier komputerowych z akcją, natomiast mniej czuje się atmosferę tego, co się, co się wydaje, wydarza i uważam, że to, że to naprawdę szkoda, dlatego że ta literatura z tamtych czasów, ja to nazywam tamtymi czasami, ale to jest, jest moje dzieciństwo, czy lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, kiedy powstały naprawdę wspaniałe książki dla dzieci. Ona jest trochę bardziej wymagająca i ona, myślę, w inny sposób kształtuje spojrzenie dzieci na, na świat. I tak samo, to już może nie jest naprawdę na temat, ale myśmy oglądali film Wakacje z duchami, to znaczy serial, który jest z lat siedemdziesiątych, który jeszcze jest czarno-biały i, i nam się strasznie podobał. Jak widziałam go po raz pierwszy, mój syn miał wtedy osiem lat i jemu też się bardzo podobał. I często rodzice mówią mi, ale moi, moi dzie-, moje dzieci pro-, wolą filmy aktualne, tam się wiele, wiele dzieje, są takie nowoczesne kolory, ale to tak jak z książkami, to zależy od rodziców. Jeżeli pokazujemy dzieciom różne filmy i proponujemy im różne książki, to dzieci będą otwarte na, na różne, e, na różne sposoby pisania, na różne, na różne wizje świata. Natomiast jeżeli proponujemy im tylko współczesne, mainstreamowe książki czy filmy, to one po prostu nie będą miały dostępu do tego, do czego my mieliśmy dostęp i co też jest bardzo wartościowe. Więc spróbujmy pokazać im to, co, to, co jest dla nas ważne, to, co nas ukształtowało i to, co właśnie jest z naszego dzieciństwa, mówiąc, że mam ochotę podzielić się, z to, się tym z tobą, bo mnie to wzruszyło, spójrz, może i ciebie to zainteresuje, więc y, dziecko samym takim naszym podejściem będzie zaintrygowane i pomyśli sobie, no tak, czyli mama chce się ze mną czymś podzielić, czymś, co było dla niej ważne. I w ten sposób dziecko czuje się takie bardziej dowartościowane także, że jest dla nas partnerem do, do, do rozmów i do wspólnego oglądania, czy do wspólnego, do wspólnego czytania. Następną książkę, którą chciałam wam pokazać, to jest książka Marty Tomaszewskiej, Gdzie ten skarb? Ona też jest takim wspomnieniem z dzieciństwa, to znaczy jest atmosfera Warszawy, może już nie, może jeszcze nie tej mojej, bo to jest Warszawa z lat sześćdziesiątych, natomiast y, dla mnie, znaczy do mnie ona bardzo przemawia, bo są elementy, właśnie są fragmenty, które dzieją się w Warszawie i możemy porównać tą Warszawę z lat sześćdziesiątych jeszcze, która dopiero się od, odbudowywała po wojnie i, i tą z dzisiaj, i jako że mój syn dobrze zna moje rodzinne miasto, to, to, to właśnie dla, dla nas była to taka fajna, fajna podróż po Warszawie. Oprócz tego jest też trochę na wsi yy, i też przy, pokazują, jak właśnie cała rodzina mieszkała w jednej chacie, yy, jakie, jakie przygody mieli harcerze, którzy chcieli odna-, odnaleźć yy, yy, skarb Indian, więc to dużo się dzieje i to jest takie, myślę, że to jest takie ponad, ponadczasowe, a poza tym dla nas to też jest właśnie taki pretekst do, do poznawania polskiej historii, dlatego że y, historia dla mnie jest jednym z też bardzo ważnych elementów naszej, naszej tożsamości kulturowej i może <laughs> niektórzy mówią, że nie można, nie można zrozumieć polskiej mentalności bez znajomości polskiej historii i wiem, że nie, dzieci na ogół nie lubią uczyć się z podręczników, natomiast czytając książki możemy w fajny sposób im, im przedstawić, jak to było kiedyś, dlaczego było taka, taka, nie inaczej. Więc bardzo polecam książki Marty Tomaszewskiej. I już przedostatnia książka z tych starszych którą czytaliśmy ostatnio i którą bardzo Wam polecam, zresztą to mój syn też Wam ją poleca i zaraz Wam powiem dlaczego. To jest książka Heleny Bobińskiej, Lipniacy. Jest to książka napisana w latach czterdziestych, ale dzieje się pod, pod zaborami, kiedy Polska nie, nie istniała i tu właśnie to jest grupa dzieci, która postanawia stworzyć swoje własne państwo, Rzeczpospolitą Lipińską. Najpierw tworzą taki mały gród, później robią do tego jakieś tam mury i, i zamek i tak jakby od, od podstaw tworzyli państwo ze sztandarem, hymnem, e, konstytucją i, i wyborami. I po pierwsze jest kontekst zaborów, ale to, co jest ciekawe, to że te zabawy dzieci właściwie niewiele się zmieniły, dlatego że dzisiaj też bawimy się, w, znaczy my bawimy, dzieci bawią się w, e, w jakieś drużyny, jedna drużyna, nie wiem, krzyżacy, czy ktoś tam na, na, napada na inną, próbują się bronić, wszystko sobie wspólnie budują i mój syn poleca tę książkę, dlatego że on ją porównuje do Dzieci z Bullerbyn Astrid Lindgren, którą oczywiście y, większość dzieci zna, natomiast y, ja bardzo się zdziwiłam, że jemu aż tak się ona, ona podobała, bo myślałam, no ta książka dzieje się pod zaborami, nie, nie, nie wiemy za bardzo, y, jak on na nią zareaguje, natomiast y, on, on mówi, mówi że, że jest wspaniała, bo są zabawy na powietrzu z kolegami, jest obrona zamku, są napady krzyżaków, są zdrajcy albo nie zdrajcy, są konflikty, jest zazdrość między dziećmi i, i ciągle, ciągle coś się dzieje, a poza tym to też pokazuje właśnie, jak taka społeczność dzieci wspólnie próbuje coś razem zbudować. Naprawdę świetna, świetna lektura.